Hej, dzisiaj o tym, jaką matkę wybrać, czy unasienioną, czy nieunasienioną. I to nie jest sytuacja, w której jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź. Są korzyści idące za wyborem matki nieunasienionej i są też korzyści idące za wyborem matki czerwiącej. Na koniec powiem Ci, jakiego ja dokonałem wyboru. Co przemawia za tym, żeby kupić matkę nieunasienioną? Matka nieunasieniona jest zdecydowanie tańsza i jest dużo łatwiej dostępna, ponieważ łatwiej jest kupić od hodowcy matkę nieunasienioną w ten dzień, w który chcemy. Wtedy możemy sobie zaplanować nasze prace w pasiece. I jedyny problem z matką nieunasienioną jest taki, że no będziemy mieć tą przerwę w czerwieniu. Natomiast jeśli sobie zaplanujemy, że ta matka będzie się unasieniać w małej rodzince, no to wtedy nie ma tego problemu. Matka czerwiąca jest chętniej przyjmowana, natomiast jeśli ją sobie unasienimy, tą naszą nieunasienioną, no to też wtedy nie ma tego problemu. No i to, co mnie przekonuje do matki nieunasienionej, jest to, co dla innych jest argumentem przeciwko niej, mianowicie unasienienie trutniami z mojej pasieki. I do mnie przemawia to unasienienie lokalnymi trutniami, ponieważ wtedy ta pszczoła ma więcej cech związanych z moim regionem. Natomiast przeciwnicy tego uważają, że lepsza jest, lepszy jest zakup matki czerwiącej, bo wtedy mamy sprawdzonych trutni. Jednak ja myślę, że czasami te trutnie, które zapładniają matki u hodowców, są nieco przeceniane. No bo zobacz, jeśli mamy osobę, która hoduje kilka linii albo linie jeszcze z różnych ras, no to tam nie ma za dużo kontroli nad trutniami. Słyszałem nawet od jednego hodowcy wprost i czytałem o problemach innych, że mają problem z trutniami, że biorą od innych trutnie, żeby przywieźć na swoją pasiekę, żeby miał kto unasieniać. No to zobacz, to czy wtedy doleci do takiej matki najlepszy truteń, czy każdy truteń, nawet jakaś łamaga. No to właśnie dlatego myślę, że nie warto przeceniać tych unasienionych matek, chyba że jest to osoba, która ma wysokie kompetencje, no i można od niej kupować matki unasienione świetnymi trutniami. Co przemawia za taką czerwiącą matką? No, przede wszystkim to, że jest łatwiej przyjmowana. No oczywiście można to zniwelować tym, że unasienimy sobie tą matkę u nas, no ale to wtedy my ponosimy ewentualny koszt, jakim jest strata matki, bo może nie wrócić z lotu godowego, ale także koszt naszego czasu, bo jeśli kupujemy matkę czerwiącą, no to ten Czas po prostu wykonał za nas hodowca. Podsumowując, jeśli nie przekonuje Cię ta kwestia lokalnej pszczoły, jeśli nie chcesz tracić czasu na unasienianie, no to po prostu lepszym wyborem dla Ciebie będzie matka czerwiąca. Z drugiej strony, jeśli masz małe kompetencje w poddawaniu matek i masz duże straty przy poddawaniu, no to wtedy podając matki czerwiące masz większe straty niż matki, które unasieniłbyś, unasieniłabyś sama. Standardowo zapraszam do dyskusji na ten temat. Myślę, że jest jeszcze kilka wątków, które można uzupełnić. Oczywiście nie miałem intencji, żeby urazić jakiegokolwiek hodowcę. Jeśli to słuchasz, to mam nadzieję, że właśnie jesteś tym hodowcą, od którego warto brać matki unasienione. Do zobaczenia, hej!